Witajcie moi kochani w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj przywitamy nowy rok ulubieńcami roku 2014. Chcę Wam pokazać kosmetyki, które u mnie sprawdziły się rewelacyjnie, które kupiłam już wielokrotnie i mam zamiar kupić jeszcze nie jeden raz. I takimi ulubieńcami chcę się z Wami podzielić. Mamy tutaj dwie kategorie, standardowo makijaż i pielęgnacja. Więc zaczniemy od makijażu. Ja tą część lubię najbardziej, więc od niej zacznę. Absolutnym ulubieńcem tego roku, jeśli chodzi o makijaż, jest korektor pod oczy z Maybelline, tak? Dobrze znany korektor na polskim YouTubie, zarówno na polskim, jak i na zagranicznym. Przez bardzo długi czas niestety niedostępny w Polsce. Teraz wiem, że już to się zmienia, coraz więcej drogerii internetowych ten korektor w swoich zbiorach, w swojej ofercie sprzedażowej posiada. Ma on niewielką cenę, bo to jest kilkanaście złotych. W Niemczech niestety on jest dużo droższy, bo tutaj to jest koszt około 7 euro. Chociaż powiem Wam, że nawet te 7 euro za tą jakość, to krycie, to rozświetlenie, to nie jest wygórowana cena. I ja szczerze polecam, to jest moje drugie opakowanie. Powiem Wam, że nie będę szukała na dzień dzisiejszy niczego lepszego, bo ten korektor w pełni spełnia swoje zadanie. Chociaż ja tutaj, to jest nim anti-age, ma delikatnie naciągać. Ja tego efektu tutaj nie zobaczyłam niestety, chociaż chyba też jakoś bardzo nie oczekiwałam. Ale fenomenalnie kryje, pięknie rozświetla, a ja nic więcej od korektora nie potrzebuję. Kolejnym kosmetykiem, tak po kolei może, jest puder z firmy Bourjois Healthy Balance. Ja mam w odcieniu 52 Vanilla. Słuchajcie, no fenomenalny kosmetyk. Jak widzicie, ja już mnie już dosyć duże denko, ale mam już w zanadrzu kolejny kosmetyk, kolejny ten sam puder. Bardzo dobrze, taki miałki, przepięknie zmielony, bardzo ładny odcień, nie wybija się ani różowym, ani żółtym tonem na twarzy. Bardzo ładnie kryje, na tyle, na ile wymagamy krycia od pudru takiego prasowanego. Nie odcina się, nie zrobi plam, no nic dodać, nic ująć. Przepięknie matuje, delikatnie rozświetla, bo nie jest to taki płaski mat, nie mamy takiej jednolitej buzi, tylko jednak te tony, delikatne rozświetlenie widać, ale nie ma absolutnie drobinek, więc to jest chyba jego największa zasługa. Ja szczerze Wam polecam, to jest absolutnie mój ulubieniec puder, do którego jeszcze niejednokrotnie na pewno powrócę. Więc jeżeli będziecie miały okazję wypróbować, a ja zachęcam, żebyście próbowały, bo w drogeriach internetowych można go kupić za niewielkie pieniądze, w Rossmannie to już coś koło 50-60 zł, ale w drogeriach internetowych chyba za 27, coś w granicach 30. Więc ja zachęcam, jeżeli będziecie miały okazję, to koniecznie spróbujcie, bo naprawdę warto.
Kolejnymi kosmetykami do makijażu to będą moje absolutne perełki. Jedną z tych perełek jest pomadka również firmy Bourjois. Pomadka Rouge Edition Velvet. Ja mam w odcieniu 06 Ping Pong. Chyba taki jeden z bardziej popularnych odcieni na polskim YouTubie. Fenomenalna szminka. Naprawdę bardzo trwała, pięknie matowa, wygląda naprawdę elegancko. Powiem Wam, że to jest szminka, obok której nie można przejść obojętnie, jeżeli ktoś ma ją na ustach. Ja nakładam ją zawsze wtedy, kiedy jestem na ważnej imprezie, również na imprezach służbowych, takich może nie stricte biznesowych, <laughs> tak? Zawsze ją stosuję, nigdy mnie nie zawodzi, nie wychodzę potem na zdjęciach, że tak, że mam tylko kontur ust pomalowany, a środek zjedzony. Nie, tutaj czegoś takiego nie ma. Nie musicie się martwić, że gdzieś się coś rozmazało, naprawdę. Jeżeli potrzebujecie szminkę, której możecie zaufać na imprezach, to ja polecam nie tylko ten odcień, bo to jest odcień odważny, ale też inne odcienie, bo naprawdę odcień jest do wyboru takich eleganckich kilka. Trochę jest słaba oferta, jeśli chodzi o produkty takie nudziaki przysłowiowe, tak? Ale jeżeli lubicie odważne kolory, to na pewno znajdziecie coś dla siebie. Także ja polecam. No może cena jest trochę taka, która może mi się mniej tutaj podoba. Właśnie nie powiedziałam wcześniej o cenie, ale to zaraz do tego wrócę. Może tak, pod filmikiem Wam wszystko zamieszczę, żeby już teraz się nie wracać, jeżeli o czymś zapomniałam powiedzieć. Tu jest coś w granicach 50 zł, również przez internet można ją nabyć w granicach 30, tak? W tych drogeriach internetowych, więc również jest alternatywa tańsza, żeby zakupić tą szminkę. Także jeżeli szukacie porządnej szminki na noc, <laughs> się ktoś na noc maluje, nie? <laughs> Jeżeli szukacie porządnej szminki na wieczorną imprezę, to jak najbardziej polecam, na pewno będziecie zadowoleni. Teraz tusze do rzęs. Słuchajcie, dwa tusze, które zrewolucjonizowały mój makijaż. I wersja tańsza i droższa. Tańsza, no to chyba najbardziej popularny tani tusz na YouTubie, czyli Lovely Pump Up Mascara. Nic dodać, nic ująć, słuchajcie, rewelacja. Kosmetyk bardzo tani, kosmetyk niezawodny, pięknie podkreśla, podkręca, wygrubia, pogrubia, nie wygrubia, <laughs> wygrubiać to można przygrubić się, pogrubia. Słuchajcie, no koniecznie spróbujcie, jeżeli do tej pory tego nie zrobiłyście. Naprawdę się nie zawiedziecie. Pięknie czarna, nie rozmazuje się, kruszy się tak po 2-3 miesiącach, ale od tuszu za 8 zł to Was bardzo proszę, nie oczekujmy cudów, że pół roku będzie po prostu niezawodny. 2-3 miesiące za 8 zł bomba. I wersja droższa, ale tusz również pięknie wyglądający na rzęsach, to Bourjois. W ogóle w tym roku, jeśli chodzi o ulubieńców, to Bourjois przoduje. Volume Glamour Mascara, ja mam w odcieniu 06, tym czarnym.
Bardzo dobry tusz, bardzo trwały, mega wydajny. Przepiękny efekt takich grubych, pięknych rzęs daje na oku. Jeżeli taki efekt lubicie, to koniecznie skorzystajcie z tego tuszu. Może nie podkręca jakoś rzęs, ale ten efekt takiego pogrubienia, rozdzielenia i takiego fajnego efektu lekko teatralnego spokojnie można tym tuszem uzyskać. Nie kruszy się do oka, co jeżeli ma się wadę wzroku i nosi dosyć często soczewki, jest ogromnym plusem. <laughs> Tutaj uśmiecham się do wszystkich okularnic, tak, i soczewkowiczów. Wiecie, o czym mówię. Także tusz Bourjois, mój ulubieniec absolutny tego roku. I ostatnia rzecz, jeśli chodzi o makijaż, to cienie. Paletka, może tutaj się narażę niektórym, bo paletka niedostępna w Polsce, ale w dobie internetu, moi drodzy, w Wet n Wild, tak? Paletka, ja mam akurat tutaj Comfort Zone, odcień uniwersalna, cudne kolory. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Od jasnych po ciemne, jakieś tam takie do rozcierania. Może nie każdy z Was lubi zielenie, ale akurat ja jestem brunetka, więc w zielonym czuję się całkiem, całkiem. No i wszystkie uniwersalne takie beże, brązy. Pięknie napigmentowane, w ogóle zobaczcie. To jest taki najciemniejszy, ale nawet te jasne, no rewelacja. Nie wiem, czy to będzie cokolwiek widać. Tak, przyzbliżę. Pięknie napigmentowane kolory. Ogromna trwałość nawet bez bazy, chociaż przyznam Wam się, że ja bez bazy cieni nie noszę, ale nawet bez bazy trwałość ogromna, więc zachęcam. Jeżeli będziecie miały okazję wypróbować cienie niedrogie, bo w granicach 4-5 euro, a za taką ilość cieni i taką jakość produktu, no rewelacja. Również mój ulubieniec tego roku. I teraz pielęgnacja. Tego też nie jest za dużo. To może od końca. Od tych najmniej <laughs> ulubionych, też wszystkie zasługują na miano absolutnego hitu tego roku. Pierwsza rzecz to Biolik, serum. Słuchajcie, naprawdę porządne serum. Delikatnie rozświetla, tak skóra jest taka delikatnie nawilżona. Ja go stosuję rano i wieczorem pod krem. Nie jest jakoś rewelacyjnie wydajny, bo takie opakowanie wystarcza mi na około 2 miesiące codziennego używania. Ale to też nie jest jakaś zła wydajność, tak? Robi to, co ma robić. Może jakoś nie naciąga, nie likwiduje zmarszczek, ale delikatnie nawilża, delikatnie rozjaśnia cerę, rozświetla. Ja niczego więcej od niego nie oczekuję. Robotę swoją robi, więc Biolik. A do tego ta cena coś koło 26 zł, jakoś tak? Więc super, super kosmetyk, absolutny ulubieniec tamtego roku.
Następny to krem. Ten krem podpatrzyłam również na YouTubie. Polecała go Basia z kanału Call Me Blondie. Bardzo serdecznie Cię, Basiu, pozdrawiam. I to jest krem nawilżający, matujący 25+. Widzicie, jedno opakowanie już kończę, drugie już jest zakupione, nowe czeka na półce. Rewelacyjny kosmetyk. Domyślam się, że nie każdemu może on przypasować, ale u mnie sprawdza się idealnie. Szczególnie będę go polecała posiadaczkom cery mieszanej, tak? Bo tutaj jego właściwości i to nawilżenie, i ten mat delikatny, który daje, sprawdza się idealnie. Makijaż na tym kremie wytrzymuje naprawdę cały dzień. Tak? Nic się nie rozjeżdża, nic się nie przesuwa. Naprawdę super. Może jeżeli macie cerę suchą, to tutaj nie radziłabym, ale przy cerze mieszanej na pewno się sprawdzi. A jeśli chodzi o posiadaczki cery tłustej, no to tutaj on może być troszkę za słaby. Tutaj chyba ten mat, to oczekiwanie, jeśli chodzi o kremy matujące, powinno być większe. Więc tutaj cera mieszana, chyba większość z nas, <laughs> wydaje mi się, taką ma, to jak najbardziej się sprawdzi, tak? Dodatkowo cena w granicach 10-11 zł, więc również kosmetyk tani, również fenomenalny. Także zachęcam, chociaż wiem, że ziaja niektórych z Was zapycha. No u mnie się to nie sprawdziło, dlatego ten krem trafia do ulubieńców. I tutaj ostatni kosmetyk, jeśli chodzi o ulubieńców tego roku, to Serzwit. Słuchajcie, jak to działa, no zrewolucjonizowało to moje podejście do makijażu. Przede wszystkim udało mi się zapuścić paznokcie, co wcześniej było rzeczą nierealną, a to dlatego, że nie muszę co chwilę zmywać tego lakieru, co chwilę wysuszać paznokci zmywaczami. Zwykły lakier wytrzymuje w granicach 4 dni, a lakiery Essie w granicach tygodnia lekko, tak? Nienaruszone, widać już odrost przy skórkach, ale lakier się nie rusza. Naprawdę zachęcam, za cenę 16 zł i pojemność 14 ml. No, świetny kosmetyk, który absolutnie zasługuje w moim odczuciu na miano absolutnego hitu tego roku minionego. Tak? Kosmetyk, którym się na pewno nie rozstanę, nie mam zamiaru już szukać żadnego innego zamiennika, a niczego tańszego, niczego droższego, po prostu nic dodać, nic ująć. Absolutny ulubieniec z roku 2014. Serdecznie Wam go polecam, bo na pewno z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że się nie zawiedziecie. Tak? Jeżeli miałabym się do czegoś przyczepić, chociaż wcale nie szukam minusów, ale jeżeli miałabym się do czegoś przyczepić w przypadku tego kosmetyku, to jedynie to, że po jakimś czasie delikatnie gęstnieje. Wiem, że na rynku pojawił się kosmetyk też z marki Serzwit, który ma na celu rozcieńczać ten utwardzacz, ten top coat. Ale no jakoś na razie nie widzę potrzeby kupowania go. Może kiedyś też spróbuję. Na razie ten kosmetyk w zupełności starcza mi. Dosyć szybko się zużywa, ale ja dosyć często maluję paznokcie, mimo tej trwałości. Także polecam. Spróbujcie, na pewno się nie zawiedziecie. To już byłoby na tyle, jeśli chodzi o ulubieńców roku 2014. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to kciuki w górę. No i sobie do zobaczenia w następnym filmiku. W następnym filmiku zapraszam Was chyba na jakiś makijaż. Mam nadzieję, że macie ochotę. W takim razie do zobaczenia. Cześć!